Czy próbowałaś już zielonych herbat Big Active? Poczuj, jak harmonijnie współgrają smaki starannie wyselekcjonowanych dużych liści herbaty i egzotycznych owoców. Zielone herbaty Big Active. Najwięcej przyjemności w jednej torebce.
Każdy klient ma u mnie super obsługę i jeszcze dostanie coś ekstra.
I nam to pasuje.
A w Banku Millennium możesz dostać w promocji ekstra premię do trzech tysięcy sześciuset złotych. Otwórz konto Mój Biznes i zadbaj o swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Mokry kaszel leci z tobą w kulki? Weź Flegamax i uderz pełną mocą. Flegamax rozbija wydzielinę zalegającą w oskrzelach i w zatokach.
W zatokach też?
Tak. Gdy inni skupiają się tylko na oskrzelach, Flegamax trafia też w zatoki, przynosząc ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Flegamax. Wygraj z mokrym kaszlem od zatok do oskrzeli. Wypróbuj też Flegamax Forte w saszetkach.
Tak smakuje Rzym. Krystalicznie czysta woda spotyka złoty słód i doskonały chmiel. Bardzo miło. Po prostu ży się chce.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet dziesięć godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
A, wiesz co, Wandzia, nie żałuj sobie na tych zakupach.
Co ty się nagle taki rozrzutny zrobiłeś?
Ale pan dobrze mówi.
Bo w Żabce jak się wielosztukuje, to się taniej kupuje.
Mm.
Właśnie, i ty mnie tak właśnie, Tadek, kochasz.
Oj, Wandziu.
Napój Pepsi za trzy trzydzieści przy zakupie dwóch z Żabką. Żabka, uwolnij swój czas.
Pyralgina skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Majtki chłonne Tena Pants Proskin chłoną dwa razy szybciej, a dzięki nim twoi bliscy odzyskują pewność siebie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nawracający łupież? Próbowałaś już wszystkiego? Szampon leczniczy Nizoral zawiera ketokonazol, który zwalcza drożdżaki będące przyczyną łupieżu. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie się skóry głowy. Stosowany profilaktycznie zapobiega nawrotom łupieżu. Nizoral. Ekspert do spraw zdrowia skóry głowy. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza.
Dlatego wybrałam Olimp Kolagen. Przebadany klinicznie kolagen rybi w dopasowanej dawce. Ciesz się doskonałym smakiem i prawdziwym pięknem.
Głęboki smak wolno gotowanych bulionów Krakus na raz.
Bulion z tubki? Mhm. I dobry jest?
Jest tak dobry, że można za nie mówić z jedzenia.
Mm.
Mm-hmm. Nowość. Buliony Krakus na raz.
Dla tych, którzy poszukują smaków innych niż zwykłe. Insalatissime Rio Mare. Zaskakujące połączenia wyjątkowego smaku tuńczyka Rio Mare i wyselekcjonowanych składników. Insalatissime Rio Mare. Odmień smak Twojego dnia.
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe tubki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Nowy program Ej Stara. Jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w T V N Style.
Dokucza ci ból i świąd w pozycji siedzącej? Uwaga, to mogą być hemoroidy. Lek Proctoglyvenol działa już po dziesięciu minutach. Szybko łagodzi ból, swędzenie i pieczenie. Redukuje stan zapalny, poprawia napięcie naczyniowe i uwalnia od hemoroidów. Proctoglyvenol skutecznie i szybko uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W aptece pytaj o lek w granatowym opakowaniu.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Do soboty. Szynka konserwowa Kraina Wędlin dwieście gramów. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie soki, smoothies i napoje Vital Fresh. dwa plus jeden gratis. Do tego żel do prania Cocolino Wonder Wash jeden i czterdzieści osiem litra. dwadzieścia pięć złotych za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. A z okazji Dnia Nauczyciela super oferta. Wszystkie czekoladki Merci. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za każde z dwóch opakowań przy zakupie dwóch. Biedronka.
Mmm, pyszny ten nowy Łowicz.
Mhm.
All eyes on me.
Nie mogę.
Ale to tylko sześć kalorii. Chyba coś słodkiego za tobą chodziło.
Nowy Dżem Łowicz. Mniej kalorii, więcej przyjemności.
Technologia M G Hybrid Plus to odkrycie hybrydy na nowo. To więcej mocy, więcej jazdy w trybie elektrycznym i większa pojemność baterii. M G Hybrid Plus teraz w leasingu od stu jeden procent.
M G. Get more.
Dzień dobry, zyskam coś przepraszając żonę, chociaż to ja miałem rację?
Oczywiście, kochanie.
Spokój. Ale najwięcej zyskasz w jej oczach, kupując Grześki bonus pakę.
Odkurzacz Dyson V szesnaście Piston Animal Submarine ma potężną moc ssania i technologię przeciw plątaniu włosów. Nowa elektroszczotka dostosowuje moc ssania do każdej powierzchni, a pojemnik z funkcją kompresji ugniata kurz. Najmocniejszy odkurzacz bezprzewodowy Dyson z technologią przeciw plątaniu włosów.
Znów na pijanej coś dostanę?
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Naszej skórze dajemy tak wiele. Peelingi, serum, mgiełki, żele. A co ze skórą pod pachami? Po prostu dezodorant? Nasza nowa formuła zawiera czysty kwas hialuronowy i prowitaminę B pięć, aby wzmocnić ochronę skóry przed podrażnieniami, a przy tym skutecznie chroni przed potem i nieprzyjemnym zapachem. Nowość. Antyperspiranty Nivea Derma Control Defend. Nivea. Dla skóry. Kup i przetestuj nowość. Nivea Derma Control. sto procent satysfakcji lub zwrot pieniędzy.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
A ty zapłaciłeś za to wszystko, nie daj Boże?
A jak myślisz?
Wielkie państwo, kto nie zna jeszcze uwierzy.
Dzięki tym teściom docenisz swoich. Teściowie w sobotę dwudziestego piątego października o dwudziestej w T V N Fabuła.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Każdy klient ma u mnie super obsługę i jeszcze dostanie coś ekstra.
I nam to pasuje.
A w Banku Millennium możesz dostać w promocji ekstra premię do trzech tysięcy sześciuset złotych. Otwórz konto Mój Biznes i zadbaj o swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Wdechę.
Pycha. Mm. Wszystko się zmienia, ale smak dzieciństwa zostaje z nami.
Mega!
Jedyny taki. Serek z krówką.
Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital pięćdziesiąt plus.
A teraz zwrot pieniędzy za opinię. Przetestuj i sprawdź na bodymax zwrot kropka p l.
Ej! Ej, widzieliście?
Co, że jak kupisz starter T-Mobile, to możesz dostać YouTube Premium?
I możesz oglądać i oglądać bez reklam.
Widzieliśmy.
Ale hot dog!
No tak.
Z żabki!
Hot doga dostajesz gratis.
Ze starterem.
Gratis?
A jak?
Kup starter T-Mobile i zgarnij hot doga gratis. Dodatkowo doładuj konto i aktywuj ofertę z YouTube Premium na pierwsze trzy miesiące bez opłat. Żabka, uwolnij swój czas.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje dziewięćdziesiąt procent łuszczenia już po pierwszym użyciu. czterdzieści osiem godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowany pod kontrolą medyczną. Mixa, ekspert skóry wrażliwej.
Sobie pan świeci czy mnie?
No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat.
Rozkręcasz własną firmę? Otwórz konto za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. P K O, twój bank polski.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza. Dlatego wybrałam Olimp Kolagen. Przebadany klinicznie kolagen rybi w dopasowanej dawce. Ciesz się doskonałym smakiem i prawdziwym pięknem.
Dla tych, którzy poszukują smaków innych niż zwykłe. Insalatissime Rio Mare. Zaskakujące połączenia wyjątkowego smaku tuńczyka Rio Mare i wyselekcjonowanych składników. Insalatissime Rio Mare. Odmień smak Twojego dnia.
Głęboki smak wolno gotowanych bulionów Krakus na raz.
Bulion z tubki? Mhm. I dobry jest?
Jest tak dobry, że można zaniemówić z jedzenia.
Mm.
Mm-hmm. Nowość. Buliony Krakus na raz.
Złapał cię ostry ból gardła? Weź Orofar Max z przeciwbólową lidokainą, by zadziałać już w dwie minuty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe tubki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Dokucza ci ból i świąd w pozycji siedzącej? Uwaga, to mogą być hemoroidy. Lek Proctoglyvenol działa już po dziesięciu minutach. Szybko łagodzi ból, swędzenie i pieczenie. Redukuje stan zapalny, poprawia napięcie naczyniowe i uwalnia od hemoroidów. Proctoglyvenol skutecznie i szybko uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W aptece pytaj o lek w granatowym opakowaniu.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Do soboty. Szynka konserwowa Kraina Wędlin dwieście gramów. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie soki, smoothies i napoje Vital Fresh. dwa plus jeden gratis. Do tego żel do prania Cocolino Wonder Wash jeden i czterdzieści osiem litra. dwadzieścia pięć złotych za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. A z okazji Dnia Nauczyciela super oferta. Wszystkie czekoladki Merci. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za każde z dwóch opakowań przy zakupie dwóch. Biedronka.
Nowy program Ej Stara. Jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w T V N Style.
Mmm, pyszny ten nowy Łowicz.
Mhm.
Nie mogę.
Ale to tylko sześć kalorii. Chyba coś słodkiego za tobą chodziło.
Nowy Dżem Łowicz. Mniej kalorii, więcej przyjemności.
Technologia M G Hybrid Plus to odkrycie hybrydy na nowo. To więcej mocy, więcej jazdy w trybie elektrycznym i większa pojemność baterii. M G Hybrid Plus teraz w leasingu od stu jeden procent.
M G. Get more.
Dzień dobry. Zyskam coś przepraszając żonę, chociaż to ja miałem rację?
Oczywiście, kochanie.
Spokój. Ale najwięcej zyskasz w jej oczach, kupując Grześki bonus pakę.
Odkurzacz Dyson V szesnaście Piston Animal Submarine ma potężną moc ssania i technologię przeciw plątaniu włosów. Nowa elektroszczotka dostosowuje moc ssania do każdej powierzchni, a pojemnik z funkcją kompresji ugniata kurz. Najmocniejszy odkurzacz bezprzewodowy Dyson z technologią przeciw plątaniu włosów.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Znów te piany coś dostanę?
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Naszej skórze dajemy tak wiele. Peelingi, serum, mgiełki, żele. A co ze skórą pod pachami? Po prostu dezodorant? Nasza nowa formuła zawiera czysty kwas hialuronowy i prowitaminę B pięć, aby wzmocnić ochronę skóry przed podrażnieniami, a przy tym skutecznie chroni przed potem i nieprzyjemnym zapachem. Nowość. Antyperspiranty Nivea Derma Control Defend. Nivea. Dla skóry. Kup i przetestuj nowość. Nivea Derma Control. sto procent satysfakcji lub zwrot pieniędzy.
Brzuchy. Stres powoduje ból brzucha? Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest firma Orifarm, producent leku Multisanostol w syropie z witaminami i wapniem.
Sponsorem programu jest X T B, właściciel aplikacji do inwestowania.